Tam, gdzie jest wola, znajdzie się i rozwiązanie. Od prostego samochodu ciężarowego do najlepiej sprzedającego się pick-upa w Ameryce. W ciągu 76 lat seria Fordów F ewoluowała w coś więcej. Wszystko zaczęło się w 1948 roku, od wprowadzenia na rynek prostego samochodu ciężarowego do pracy. Zaprojektowany, aby służyć ciężko pracującym Amerykanom. Mało kto wiedział, że ten samochód z paką wkrótce wyruszy w podróż, która przejdzie do historii. Na przestrzeni lat seria F ewoluowała, aby sprostać potrzebom klientów. Od niezawodnych modeli z przeszłości po luksusowe czterodrzwiowe pick-upy wysokiej klasy obecnych czasów. Jednak nie zawsze tak było. Więc co sprawia, że seria F jest tak legendarna? Jak ewoluowała od prostego samochodu ciężarowego do pracy w ukochany symbol siły, luksusu i wszechstronności? Zanurzmy się w historii Forda serii F, aby poznać, jak stał się on najlepiej sprzedającym się samochodem ciężarowym w Ameryce przez prawie pół wieku. Jak głosi przysłowie, wielkie osiągnięcia biorą się z małych kroków. Historia ciężarówek Forda rozpoczęła się na długo przed kultową serią F. W 1899 roku, kiedy Ford Motor Company skupił się na czymś więcej niż tylko samochody osobowe. Przyszłość pojazdów roboczych rozwijała się, a Ford pojawił się tam, aby położyć pierwszą cegłę. W 1905 roku Ford wykonał swój pierwszy duży krok w świecie ciężarówek, wprowadzając model C, dostawczy samochód zbudowany na podwoziu niezawodnego modelu T. Chociaż nie był to dokładnie taki sam samochód ciężarowy, jaki sobie wyobrażamy dzisiaj, jednak był to jakiś kierunek dla przyszłości. Był to skromny początek, ale kluczowy w ewolucji pojazdów roboczych w Ameryce. W 1917 roku Ford zaprezentował swoją pierwszą ciężarówkę, model TT. Pojazd ten miał silnik modelu T, ale mógł przewozić większe ładunki. Pokazywał, że ciężarówka to nie tylko samochód, ale maszyna robocza. W tamtym czasie zaczęli go używać rolnicy, firmy i małe miasteczka w całej Ameryce. Ludzie zdali sobie sprawę, że bardziej niż kiedykolwiek potrzebują niezawodnego, wytrzymałego pojazdu. Ford wykonał kolejny duży krok w 1925 roku, dzięki modelowi AA. Ta ciężarówka różniła się od starszego modelu TT. Miała mocniejszą ramę, mocniejszy silnik i mogła przewozić jeszcze większe ładunki. Model AA został wprowadzony jako regularna oferta Forda. W latach 30. Ford wprowadził dalsze udoskonalenia w swoich modelach ciężarówek. Jednym z najważniejszych wydarzeń był rok 32, Wtedy to Ford wypuścił ciężarówkę z V8. Była to pierwsza seria ciężarówek, w której zastosowano mocny silnik V8, aby umożliwić pojazdom wykonywanie jeszcze trudniejszych zadań. Ameryka ewoluowała, a ciężarówki Forda tworzyły podwaliny mocnego fundamentu nowego kraju. Kiedy świat znajdował się w latach 40. XX wieku, a II wojna światowa pukała do drzwi, samochody Forda były już znane ze swojej niezawodności. Jednak ciężarówka, która zrewolucjonizowała pojazdy robocze Ameryki, miała dopiero nadejść. Co sprawia, że pojazd jest czymś więcej niż tylko narzędziem? W 1948 roku Ford chciał odpowiedzieć na te pytania, tworząc ciężarówkę, która zmieniłaby wszystko. Przed serią F ciężarówkami były konie, niezawodnymi, ale prostymi. Ford chciał stworzyć coś innego. Zastanawiali się, czy ciężarówka może być jednocześnie wytrzymała i stylowa. Być maszyną, która może wykonać każdą pracę, a jednocześnie przyciągać wzrok. To doprowadziło Forda do wprowadzenia pierwszej generacji serii F, która oczarowała Amerykę od momentu, gdy pierwszy egzemplarz zjechał z linii montażowej. Dzięki smukłej nowej konstrukcji i różnorodności opcji ta ciężarówka mogła poradzić sobie z najtrudniejszymi zadaniami. Modele F1, F2 i F3 wprowadzone w 1948 roku nie były po prostu pojazdami, były rewolucjonistami. Ale co tak naprawdę wyróżniało te ciężarówki? Inżynierowie budowali je tak, aby były mocne i niezawodne. Decyzja Forda o wykorzystaniu nowej platformy, nie opartej na projektach samochodów osobowych, pozwoliła pojazdom tym poruszać się po ciężkim terenie, jak i przewozić cięższe ładunki, oferując jak na tamte czasy duży komfort. To był początek czegoś znacznie większego i utorowało to drogę dla przyszłych pick-upów. W 1953 roku Ford zdał sobie sprawę, że trzeba iść po więcej. W związku z tym rozpoczął proces zwiększania i ulepszania serii F, przeprojektowując ją i nadając nowy wizerunek. Druga generacja zaczęła się od gruntownej przebudowy. Czystsze linie, smuklejsze kształty, a także nowy, szeroki i prowokujący grill, którego nie było można przeoczyć. Ale to było coś więcej niż tylko nowa twarz. To było nowe życie. Ford zdał sobie sprawę, że podczas gdy ludzie korzystali z ich ciężarówek, nie szukali tylko trwałości, pragnęli również komfortu. Tak więc seria F zaczęła ewoluować w coś więcej niż tylko konia roboczego. F100, wprowadzony w tej generacji, szybko stał się ulubieńcem gamy. Stał się symbolem amerykańskiego snu, reprezentującym ciężką pracę, postęp i jaśniejszą przyszłość. Ale to, co Ford zrobił później, naprawdę wszystkich zaskoczyło.
W 1957 roku Ford wprowadził skrzynię Flareside i Styleside oraz zaimplementował napęd na cztery koła. Kompletacje z napędem dwuosiowym były oferowane z sześciocylindrowymi silnikami oraz mocnymi układami V8. Z kolei wersja 2WD otrzymała blokadę tylnego mechanizmu różnicowego. W 1959 roku stali się pierwszymi z wielkiej trójki producentów, w której skład wchodził Ford, General Motors i Chrysler, którzy oferowali fabrycznie montowane opcje napędu na cztery koła. Czwarta generacja, która była produkowana w latach 1961 do 1966, miała takie cechy jak szersze i niższe nadwozie, natomiast w modelach z 61 do 63 roku kabina dostała bardziej jednolitą bryłę. Ładunkowa część karoserii została zespolona z resztą nadwozia. Ford wprowadził niezależne zawieszenie Twin I-Beam w 1965 roku. Pojawiła się też nazwa Ranger, która zadebiutowała jako pakiet wyposażenia w tym samym roku. Ford zdał sobie sprawę, że w 1967 roku nadszedł czas na zmiany. Piąta generacja serii F dostała napis Ford na maskę, grill z wbudowanymi reflektorami i kabinę o 4 cale większą. Nie były to spektakularne zmiany, ale Ford się dopiero rozgrzewał. W latach 70. świat się zmieniał, a wraz z nim ciężarówki. Ford wprowadził model F-150 w 1975 roku. Rok po debiucie F-150 na rynku pojawił się wariant Special z pochodzącymi od 250 cięższymi i solidniejszymi mostami. W 1976 roku na pokładzie aut znalazło się ogrzewanie tylnej szyby, zaś nad temperaturą we wnętrzu kabiny od tamtego momentu czuwała klimatyzacja, która była dostępna już we wszystkich modelach serii F. Ford oferował więcej opcji wykorzystania ciężarówki do pracy, jak i w gospodarstwie domowym. Siódma odsłona F-150 wizualnie od swojego poprzednika różniła się nieznacznie, jednak prace nad tym modelem poszły w nieco inną stronę. Amerykanie coraz bardziej odczuwali ciągłą eskalację cen paliw. I właśnie dlatego jeszcze koncepcyjna F-150 spędziła sporo czasu w tunelu aerodynamicznym. Stalowe drobne elementy wykończenia, np. wkładki zapalniczki i popielniczki, zastąpiono lżejszym aluminiowym substytutem. Po 80 roku F-150 dostępny był z nowymi halogenami, centralnym zamkiem oraz elektrycznie sterowanymi szybami. Stacyjka zapłonowa powędrowała na kolumnę kierownicy, natomiast złodziejom utrudnić miała życie montowana od tamtej pory blokada kierownicy. Z kolei środek kabiny został obity większą ilością materiału tapicerskiego, co przełożyło się na lepsze wyciszenie wnętrza.
W 1987 roku przyszedł czas na ósmego z kolei przedstawiciela serii F. Stylistyka nadwozia idealnie wpasowała się w motoryzacyjne trendy lat 90. W 1987 roku Ford świętował 50-lecie serii F. Właśnie z tej okazji F-ka została odświeżona. W 1991 roku wprowadzili Night Edition, ciężarówkę o przyciemnionym nadwoziu i wnętrzu oraz nowym, mocnym wyglądzie. Był to znak, że seria F stała się symbolem stylu i wydajności, a nie tylko mocy. W latach 90. sprzedaż F-150 szła lepiej niż dobrze. Przy takim obrocie sprawy najlepiej byłoby niczego nie zmieniać. Jednak życie nie znosi pustki. Jeśli Ford stanąłby w miejscu, mógłby stracić pozycję lidera na amerykańskim rynku. Więc w 1993 roku wprowadzili model F-150 Lightning, który w najmocniejszej wersji miał V8 o pojemności 5,8 litra, o mocy 240 koni mechanicznych, która robiła pierwszą setkę w 7,2 sekundy. Ford właśnie w ten sposób udowadniał, że pick-upy również mogą być szybkie. W 1997 roku przedstawiono zupełnie nową, zupełnie inaczej wyglądającą 150. W ofercie pojawiło się świeże trio silnikowe 4,2 litra V6 o mocy 202 koni, 4,6 V8 231 koni oraz 5,4 V8 260 koni mechanicznych. Podobnie jak do tamtej pory, wybór wersji nadwoziowych nie pozostawiał nic do życzenia. Natomiast na liście odmian brakowało tylko wersji Lightning, która po krótkim czasie nieobecności powróciła na rynek w 1999 roku. Ford wrzucił nam prawdziwego potwora. Miał on V8 o pojemności 5,4 litra, 360 koni mechanicznych, sportowe zawieszenie oraz 18-calowe felgi. Ten sportowy pick-up pokonywał odcinek 1/4 mili w 14 sekund. W tym samym czasie do rodziny dołączył jeszcze jeden członek, F-150 w wersji Harley Davidson. Bazował on na wersji 2WD Super Cab. Charakteryzował się czarną kolorystyką nadwozia połączoną z pomarańczowymi wstawkami, 20-calowymi felgami i oczywiście licznymi logotypami Harley'a Davidsona. Kolejna, 11. już generacja F-ki przybrała na rozmiarach. F-150 Super Cab zyskał na długości około 15 cm. Potężny pick-up dobrze sobie radził jako wygodny środek transportu dla czterech osób.
Tylna kanapa zapewniała wystarczającą ilość miejsca na nogi, nawet w przypadku wysokich pasażerów. W palecie silników znalazł się 4,6 litra V8 znany z poprzedniego modelu oraz nowa jednostka 5,4 litra V8 z dwoma zaworami na cylinder, która zastąpiła podobną konstrukcję z trzema zaworami na cylinder. Modyfikacja spowodowała 15% wzrost mocy i obniżenie apetytu na paliwo. W 2009 roku Ford wykonał krok naprzód i zapożyczył kilka elementów konstrukcyjnych ze swojej linii Super Duty. F-150 otrzymał nowy, bardziej muskularny i agresywny przód. W 2011 roku Ford zaprezentował podwójnie turbodoładowany silnik V6 o pojemności 3,5 litra, co stało się początkiem dalszego rozwoju F-150 w dziedzinie mocy i oszczędności. Nie sposób wspomnieć o agresywnej odmianie SVT Raptor. Pod maską SVT króluje silnik 6,2 litra V8 o mocy 411 koni mechanicznych. Raptor łączy sportowe zacięcie z wysoką wydajnością w terenie. W 2014 roku pojawił się Ford F-150 Tremor i to właśnie on wprowadził 3,5-litrową V6 EcoBoost do serii F. W 2015 roku Ford wykonał odważny ruch. Stał się pierwszym pick-upem, w którym zastosowano aluminium w panelach nadwozia. Odchudzony o 315 kg był jeszcze bardziej oszczędny oraz wytrzymały. Ford nie tylko zrzucił wagę, ale wyposażył tę generację w nowe technologie. Od płynnej mocy przy holowaniu po zaawansowane bezpieczeństwo. Co ciekawe, druga generacja Raptora pojawiła się w 2015 roku i od razu nastąpił wielki przełom. Zrezygnowano z V8 na rzecz 3,5-litrowej turbodoładowanej V6 z rodziny EcoBoost o mocy 450 koni mechanicznych. W 2017 roku do oferty dołączyła automatyczna przekładnia o 10 przełożeniach. Dzięki temu i szerszemu zastosowaniu aluminium masę zmniejszono o około 227 kg. Fordowi po raz kolejny udało się zrewolucjonizować serię F, łącząc moc, technologię i innowacje. W 2021 roku F-150 powróciło, wyglądając znajomo, ale z kilkoma ekscytującymi nowymi sztuczkami w rękawie. Na zewnątrz mogliśmy dostrzec ten sam twardy, kultowy wygląd, ale w środku to już zupełnie inna historia. Ford wziął kabinę i sprawił, że wygląda jak nowoczesne biuro. Dodali 12-calowy ekran oraz wysuwaną dźwignię zmiany biegów, która mogła zmienić konsolę środkową w powierzchnię roboczą.
To było dość sprytne rozwiązanie, zmienić ciężarówkę w biuro na kółkach, jednocześnie mając moc potwora, który był zdolny do każdej pracy. Sercem nowego F-150 były silniki, których Ford dostarczył aż 6. 5-litrowe V8 i aż 5 V6 o różnych pojemnościach i mocach. Niezależnie od tego, czy potrzebowałeś brutala do holowania wielkich ładunków, czy pojazdu o oszczędności paliwa, F-150 mógł zapewnić jedno i drugie. Istnieją również inne specjalne modele, które reprezentują śmiałą przyszłość, którą Ford prowadzi w erze elektrycznej. F-150 Lightning jest idealnym przykładem zmiany zasad gry, jak i nową definicją pick-upa. Ta całkowicie elektryczna potęga zapewnia natychmiastowy moment obrotowy i płynne przyspieszenie. Lightning zapewnia ciche, ale mocne wrażenie z jazdy, jednak nie jest tak interesujący jak dźwięk V8. Na wykresie widzimy, że sprzedaż tych aut nie jest najwyższa, a królami motoryzacji nadal są spalinowe 150. W międzyczasie pojawiła się też hybryda F-150 PowerBoost, która również stanowi część strategii i planu mobilności elektrycznej Forda. Ten hybrydowy układ napędowy ma silniki elektryczne umieszczone pomiędzy podwójnie turbodoładowanym silnikiem V6 i 10-biegową skrzynią biegów, dzięki czemu uzyskujesz świetną oszczędność paliwa, nadal posiadając moc. Seria F to kawał historii, motoryzacyjna wizytówka Stanów Zjednoczonych i miała do tej pory się bardzo dobrze. Dowodem na to są rankingi sprzedaży. W USA obecnie nikt nie jest w stanie zagrozić serii F. Powyższy zarys historii modelu jasno pokazuje, że ten sukces nie był przypadkiem. Ta ciężko wypracowana renoma jest idealnym dowodem na to, że kompletny sztab specjalistów może przyczynić się do tego, by motoryzacyjna legenda trwała bez końca. Co ty myślisz o F-150? Którego byś wybrał? A może któryś jest twoim wymarzonym? Daj znać w komentarzach. Pozdro.